Cześć, w tym filmiku pokażę Ci, jak zrobić taką klasyczną, szydełkowaną dynię z wąsikiem.
Aby zrobić dynię, potrzebne nam będą włóczka w dyniowym kolorze, włóczka w kolorze ogonka, powiedzmy, że ta powinna być nieco bardziej taka cienka i wytrzymała, szydełko dopasowane do włóczki głównej i szydełko do tej cieńszej. Ja akurat tutaj używam Drops Charisma w takim kolorze musztardowym, jeden z odcieni brązu Drops Muscat i szydełko dwa siedemdziesiąt pięć do Drops Muscat i szydełko pięć Prym Ergonomics do Charismy. Oprócz tego nożyczki, igła z takim dużym okiem, to jest akurat igła John James czternaście przez osiemnaście, no i trochę wypełnienia. Wypełnienie najlepiej oczywiście, żeby było sztuczne, nie zwykła wata. Dynię oczywiście możesz zrobić w dowolnym rozmiarze. Ja zrobię taką dynię na szesnaście oczek. Zobaczysz docelowo, jaka moja dynia wyjdzie i bazując na tym po prostu sobie zrobisz mniejszą lub większą. Czyli po prostu robię teraz siedemnaście oczek łańcuszka, co da mi szesnaście oczek później. siedemnaście, no bo to ostatnie nie liczymy, jest to tylko oczko pomocnicze. Jeżeli jesteś osobą całkiem początkującą, zajrzyj koniecznie najpierw do filmiku dotyczącego tego, jakie są początki z szydełkiem, jak szydełko w ogóle trzymać. Jeżeli będzie dla Ciebie za szybko, po prostu zatrzymaj ten film i w opcjach zmień na niższą prędkość. I teraz to, co zrobimy, to jest szesnaście półsłupków nawijanych. Czyli robimy narzut, wbijamy się w drugie oczko od szydełka, wyciągamy pętelkę i robimy oczko półsłupek nawijany. I tak samo w każde pozostałe oczko. Narzut, wbijam się i robię sobie luźno, ale też niezbyt luźno, tylko tyle, na ile mi pozwala moje szydełko. W ten sposób delikatnie sobie tutaj dociągamy. I teraz robimy oczko łańcuszka, obracamy całość i pozostałe rzędy będziemy robić po prostu wbijając się tylko w tylną pętelkę. Czyli dokładnie tak samo, tylko że zamiast pod dwie pętelki tak tradycyjnie, wbijamy się tylko i wyłącznie pod tylną pętelkę. I sobie dalej po prostu działamy, aż utworzy nam się sporej wielkości prostokąt. Żeby dynia była dynią, a nie na przykład kabaczkiem, musimy mieć jakieś proporcje, więc bez względu na to, jaką włóczką robisz, zobacz, jakie ja mam proporcje mniej więcej i spróbuj zachować je takie same, czyli ten bok długi powinien być nieco dłuższy niż dwukrotność, można powiedzieć dwa i pół dłuższy niż ten krótki bok i wtedy wyjdzie Ci dynia taka, no taka dość dyniowata, zobaczysz zresztą. Gdy już mamy to gotowe, złożymy sobie te boki na pół. Zwróć też tylko uwagę, żeby zakończyć na parzystej liczbie rzędów, czyli po prostu tutaj ta początkowa pętelka będzie po przeciwległej stronie niż ta końcowa. I teraz tak, złożymy sobie to i będziemy zszywać to oczkami ścisłymi. Ja sobie to złożę w ten sposób, tak żeby u góry właśnie była moja obecna pętelka, a u dołu pierwszy rząd zrobiony. I teraz wbijam się pod to pierwsze oczko oraz pod górne oczko tylną pętelkę tego mojego ostatnio zrobionego rzędu. I będę teraz przeciągać szydełkiem przez obie. I jeszcze na sam koniec tu, więc to muszą być luźne oczka ścisłe. Czyli jeszcze raz wbijam się tu pod tylną górną pętelkę i się przeciągam bardzo delikatnie i powoli. W ten sposób robiąc cały rząd zszywam właśnie oczkami ścisłymi. Uważaj, żeby nie zaciskać zbyt mocno tutaj. I ostatnie oczko.
Jest zszyte. Oczywiście można byłoby to też zszyć igłą, ale czemu by nie nauczyć się nowej umiejętności, zwłaszcza że zszyte w ten sposób całkiem fajnie się maskuje i nie widać tego tutaj po drugiej stronie, jak widzisz. Tak więc tym razem już naprawdę trzeba będzie tę włóczkę odciąć i zakończymy sobie już szydełkowanie, przynajmniej tej części głównej, poprzez przeciągnięcie tej pętelki przez to oczko. Zaciskamy. I to jest jeszcze ten moment, żeby zadecydować, że zamiast dyni robię czapkę dla krasnoludka. Ale jeżeli robisz dynię, to po prostu nawlecz jedną z tych końcówek, najlepiej tą, co dopiero została odcięta, jeżeli została odcięta z długim zapasem, bo zapomniałam o tym wspomnieć, tak, zostawiamy tutaj długi zapas i będziemy sobie teraz to zszywać. Zszywać tutaj te boki. W ten sposób, że wbijamy się. Widzisz, tu nam się utworzyły takie warkocze. Wbijamy się tak, żeby wbić się raz tutaj od góry, raz od dołu takiego właśnie warkocza. Przy samym tutaj brzegu. W ten sposób nam się to nawija i zaczyna nam się zszywać pięknie. To sobie gdzieś na razie odłożę. I znowu od góry, od dołu, od góry, od dołu, od góry, od dołu, od góry. Pociągamy z całej siły i nam się to pięknie wszystko ściągnęło. Teraz chcemy to troszkę jeszcze jakby ukryć, powiedzmy, żeby nam się tak tutaj te końcówki nie pokazywały. Więc po pierwsze rzeczywiście mocno ściskamy, po drugie wbijamy sobie przez środek I wyciągamy tutaj mocno w tą stronę jeszcze. Chcemy mieć pewność, to możemy jeszcze tutaj sobie przeszyć po prostu już tak od wewnątrz. Czemu by nie? Zróbmy to teraz. To się jeszcze ładniej ten kształt zachowa wtedy. Voila! Gdyby nam tu jeszcze coś przeszkadzało, to możemy sobie tutaj dorobić później kółeczko po prostu dyniowe na sam koniec. A my przechodzimy do kończenia tej dyni. Ja sobie mogę teraz tą nitkę tutaj przełożyć wnętrzem, żeby miała ją od razu tam u góry, bo u góry zrobimy dokładnie to samo. Wbijamy się tu, od góry, od dołu, od góry do dołu. W ten sposób robi nam się taka kieszonka. Jeszcze sobie jej do końca nie zaciskamy, bo musimy tutaj włożyć wypełnienie. I dopiero wtedy pociągamy. W ten sposób.
Możemy ją oczywiście jeszcze trochę więcej wypchać, możemy ją zostawić taką, taką właśnie mięciutką, jak już wolisz. Nie zaciskaj tym razem do samego końca, bo tutaj sobie jeszcze włożymy czubek. Czubek robimy z naszej drugiej włóczki i żeby zrobić czubek, najlepiej zacząć od magicznego kółka, czyli nawijamy sobie na palce w ten sposób. Wkładamy tutaj szydełko, wyciągamy pętelkę, robimy oczko łańcuszka i robimy sobie siedem półsłupków. Zaciągamy tutaj i drugie okrążenie zrobimy tutaj, wbijając się już od razu pod pierwsze oczko tego okrążenia. Robimy tutaj po dwa oczka w każde oczko, czyli w sumie czternaście półsłupków. I teraz już zaczynamy robić po prostu półsłupki w każdy półsłupek. Początkowa ilość tych półsłupków i ile razy będziemy rozszerzać, to oczywiście zależy tylko i wyłącznie od rozmiaru Twojej dyni. Jeżeli masz małą dynię, to wystarczy w ogóle tylko pierwsze siedem półsłupków i nic już nie trzeba poszerzać. Robimy sobie takich parę okrążeń. Ja zrobiłam sobie pięć takich okrążeń i teraz wypełniam sobie. I teraz zrobię sobie parę zmniejszeń. Zmniejszenia robię niewidzialne, robię je w ten sposób, że wbijam się pod przednią pętelkę kolejnego oczka, od razu pod przednią kolejnego, przeciągam przez nie włóczkę i gotowe, jest zmniejszenie. Później sobie zrobię zwykły półsłupek i znowu zmniejszenie.
Zwykły półsłupek i zmniejszenie. Zwykły półsłupek i zmniejszenie. Jeszcze raz półsłupek i zmniejszenie. Na sam koniec oczko ścisłe w następne oczko. I zrobimy sobie jeszcze taką spiralkę dla tej dyni. Dlatego zrobimy sobie łańcuszek. Myślę, że tak z dwunastu oczek, albo ile tam Ci się zrobi. I teraz w każde z tych oczek, zaczynając od drugiego oczka, zrobimy sobie po dwa półsłupki. W ten sposób możemy sobie to lekko zakręcić i wyjdzie nam taki dodatkowy wąs, powiedzmy, tej dyni. Takiego wąsa możesz sobie jeszcze jednego zrobić, na przykład dłuższego, jeżeli wolisz. Przymocuj sobie i sprawdź, co Ci się podoba. Tę włóczkę możemy sobie ukryć. W sumie, żeby to tak przyszyć naprawdę ładnie, warto zrobić jedną rzecz, a mianowicie zrobić jedno okrążenie oczkami ścisłymi właśnie tą włóczką. I wtedy przyszywanie, wszywanie będzie dużo łatwiejsze. I zakończamy. Te nitki możemy sobie tu wsadzić.
Gdy teraz będziemy przyszywać, to się po prostu wbijamy tutaj w to i nie będzie widać żadnej zmiany koloru. Czyli tu mocno sobie ściskamy, wbijamy się właśnie w ten sposób za oczko i tutaj za oczko i tutaj mocno pociągając. Za oczko, tutaj. Muszę sobie tu uciąć ten nadmiar, bo mam za dużo tej włóczki. Wbijamy i tutaj tak samo z całej siły pociągamy. Tutaj w ten sposób, żeby ją też trochę ściągać przy tym przyszywaniu. I jeszcze na sam koniec tutaj.
I końcówka jest przyszyta. To, co teraz chcemy jeszcze zrobić, to trochę poprawić kształt. Żeby to zrobić, przebijamy się na drugą stronę naszej dyni, z całej siły pociągając i w ten sposób wciągając jeszcze dodatkowo tę końcówkę. To samo robimy z drugiej strony, czyli znów się tutaj wbijamy, przebijamy i tak nawet parę razy można spokojnie zrobić, nadając dyni typowy taki nieregularny kształt. I jak już skończymy, to możemy to sobie gdzieś tutaj poukrywać. Ucinamy, poprawiamy sobie, jeżeli tutaj nam się coś w międzyczasie porobiło.
I jeszcze jedno, jeżeli chcesz swoją dyniowatość zrobić jeszcze bardziej dyniowatą, to tutaj, żeby zrobić właśnie takie tutaj powiedzmy garbiki, jest jeden bardzo prosty trik. Nawlecz tą końcówkę, która Ci została i przejdź sobie po prostu, najlepiej tam, gdzie są właśnie takie wyżłobienia naturalne, czyli powiedzmy ja to zrobię tutaj, po prostu sobie przejdź w ten sposób tutaj. Zaraz pod powierzchnią. I jak to zrobisz, mocno pociągniesz, zobacz co się dzieje. Piękne garbiki się tutaj robią. I tak sobie po prostu przejdź jeszcze z pozostałymi bokami i nam się pięknie dynia zdynia.
I dynka jest gotowa.